Hej!
Hej!
E,
E, dzisiaj mamy dla was filmik e, e, nasze prezenty na urodziny. <laughs> Dostałyśmy prezenty.
e, nie zapraszałyśmy tylko oczywiście e, tych znajomych, bo nie mamy. <laughs> Tylko rodzinę, więc...
Tak. E, najpierw dostałyśmy e, kolekcję kapsli.
Eee!
<laughs> Dużo tutaj takich kapsli. No, a my kolekcjonujemy kapsle, więc da się przydadzą.
E, tak, dostałyśmy też słownik, chociaż, chociaż nie wiem dlaczego, bo wszystko mamy tu.
Słownik, tak. A, tak, ale angielski. E, e, tak. Co und, co und. E, to znaczy hrabia. A zaraz wam pokażę. E, e, ten delfin to dolphin. <laughs>
<laughs> Jej! I dostałyśmy też gramatykę języka, chociaż mamy wszystko tu.
Tu. Dobra. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Kujony.
Kujony.
Okej, dostałyśmy też taką
Taki, taki kapsel, tata jest super. I dostaliśmy jeszcze takie, taką szminkę.
taką szminkę za pięćdziesiąt dziewięć groszy. Ktoś nie odczepił ceny, ale drogo. Yy,
Ale my nie będziemy jej używać.
za dziesięć lat!
A i tak nie można.
A idź z takim prezentem.
Później dostaliśmy
Ty najlepsze.
nowe o, o, okulary.
Eee!
Jak wygląda?
Super gościu ma serię!
Dzięki! No już chyba tyle tych prezentów, ja myślę.
No chyba tyle, no.
No. <laughs> I, laj, e, i zapraszam do oglądania naszych e, kujonic.
Pa!
Pa!